Proszę Państwa, jest wśród nas człowiek, który jako jedyny został skazany za stan wojenny. Tym człowiekiem jest Adam Słomka, którego proszę o zabranie głosu. Bardzo gorąco go przywitamy.
Przyjechałem z Katowic w drodze do Warszawy. Jutro stawiam się na polecenie sądu i mam nadzieję zostać jutro aresztowanym, ponieważ no, taka jest logika decyzji sądu, który uniemożliwił nam i uniemożliwia od kilkudziesięciu lat osądzenie Jaruzelskiego z Kiszczakiem. I ktoś niewątpliwie za ten stan wojenny powinien siedzieć w więzieniu. Nie wiem, czy koniecznie akurat działacze opozycji, no ale może takie są teraz nowe czasy, nowe trendy, zobaczymy. Jutro w 11:30 stawiam się do sądu okręgowego. Prosiłbym Państwa o modlitwę. Jutro się bardzo wiele rzeczy w tym sądzie wyjaśni. Idziemy tam większą grupą. Żądamy po prostu powrotu z elementarnej sprawiedliwości do tego sądu, bo sąd okręgowy i w Gdańsku, i w Warszawie, i w Katowicach to są wyjątkowo zdeprawowane, łajdackie instytucje, no, składające się po prostu ze zbrodniarzy komunistycznych i ich rodzin, które nas zwalczają i chronią jak mogą Jaruzelskiego z Kiszczakiem. Staramy się jak możemy tą sprawę nagłośnić. Państwo doskonale wiedzą, że ostatnio to się udało. Będziemy to jutro kontynuować i myślę, że wspólnymi siłami różnych środowisk patriotycznych, jestem częstym gościem na Śląsku Klubów Gazety Polskiej w Chorzowie, w Bytomiu, w Mysłowicach i innych, że współpracą różnych środowisk patriotycznych jesteśmy w stanie pokazać opinii publicznej tą degrengoladę wymiaru sprawiedliwości i jesteśmy w stanie przeciwdziałać tym patologicznym zjawiskom, jakie w policji, w prokuraturze i sądach mają miejsce. Zatem bardzo dziękując za zaproszenie, licząc na Państwa pamięć, życzliwość, współpracę, tu wielu widzę przyjaciół z podziemia, z opozycji, z ostatnich również działań. Dzisiaj była pikieta tutaj w Krakowie przed sądem. Bardzo proszę jutro o modlitwę, o wsparcie, o informacje dla znajomych o tym, jak naprawdę wygląda ta nasza walka o elementarną sprawiedliwość. No i obyśmy doczekali naprawdę niepodległej Rzeczypospolitej. Z Panem Bogiem.